Czyli pewnej epoki, w której sztuka miała, mówiąc najbardziej skrótowo, dwie fazy. Fazę awangardy, pewnej dumnej, wysokomodernistycznej awangardy, przekroczeń kapłaństwa pewnego w stosunku do mieszczaństwa, do burżuazji, do ludzi, których trzeba do pewnych rzeczy twardo przekonywać, i fazę pop-artu, fazę też własnej kolaboracji. No, Warhol to jest innego typu awangarda. Jak wyglądało to złamanie wysokomodernistycznej ambicji i stwierdzenie, że będziemy się bawić motywami łatwymi?
Ja bym się nie zgodziła, to ten rodzaj takiej chronologii, którą pan przedstawił, to jest tylko jeden punkt widzenia. Można też awangardę zobaczyć inaczej. Awangardę, rosyjską awangardę, która chce, inna kwestia, jak bardzo to się udawało, jak się nie udawało, ale która chce mówić do ludu, która chce produkować, która chce oczywiście pouczać, jeżeli...
Ale za to, tylko jedno, ale ona za to podpiera się modernistycznym projektem polityki masowej, który też uszlachetnia na dobre i na złe to wszystko.
Tak, to jest... Tak, to jest prawda i
Warhol nie ma ani ideologii, ani poczucia, że jako popartowiec jest...
tak, ale Warhol jest produktem troszkę innej sytuacji niż awangarda, ale jeżeli mówimy o takiej chronologii, czyli micie nowoczesności, którego awangarda jest na pewno taką najbardziej wyraźną ekspresją czy emanacją i zastanawiamy się, jak to się zmieniło w tak zwanej współczesności, czyli docieramy do roku 68 i to, co jest fundamentem sztuki, którą nazywamy współczesną, no to jest raczej jej potencjał krytyczny, czyli to, że produkując dzieła, swoje produkty, jednocześnie jest dość skupiona na autorefleksji, to autorefleksji krytycznej, a przy okazji jest krytyczna względem tego, co dookoła. Warhol, oczywiście można tak to opisać, ale Warhol jest raczej zjawiskiem związanym z wewnętrznym rozwojem art worldu, świata sztuki, że takie zjawiska były możliwe. Jest taka ilość osób zainteresowanych rynku, osób, które wiedzą, do jakich on się odnosi treści, że są możliwe postaci, które kreują tego rodzaju popularną.
No ale on ten bunt przeciwko awangardzie wysokomodernistycznej, nawet w odmianie krytycznej, czyli późnej, przeżywa bardzo świadomie. To jest taki dandys zradykalizowany. Pisze tą swoją filozofię od A do B, która jest złośliwym pokazaniem, że sztuka powinna się najbardziej, najbardziej upaść w kulturę masową.
Tak. Tak, tak, tylko że, ale to jakby dialektycznie o tym rozmawiamy, że oczywiście ta awangarda, żeby Warhol był możliwy, wiadomo, że gdzieś tam musi być w podtekście. Tylko że ja zupełnie z tym mieszaniem porządku wysokiego, niskiego, popkultury, kultury popularnej, ja zupełnie nie mam z tym problemu. To można zobaczyć w linii od impresjonistów, że zawsze używa się tego jako środka, żeby trochę zaistnieć, trochę odświeżyć język, zawsze jest to, o czym pani mówi, do kogo mówimy, jak się porozumiewamy, jak artyści się porozumiewają albo jak instytucje porozumiewają się z publicznością. Zamknięcie się w wieży z kości słoniowej, innym wielkim micie związanym ze sztuką, jest po prostu bardzo trudne do przeprowadzenia. Bardzo szybko prowadzi do izolacji i bardzo szybko prowadzi do utracenia kontaktu z odbiorcą.
A jak pani, ale szczerze, nawet gdyby miało to wzbudzić dalszą polemikę, obserwuję podobny proces właśnie pomiędzy XIX-wieczną prozą, również polską, ale też europejską, która zawierała bez wątpienia potencjał krytyczny, również poza eksperymentami estetycznymi, poza zdolnością docierania do mas za pośrednictwem rozmaitych mediów.
Społeczny. Tak.
A porówna to pani z dzisiejszą telenowelą, to czy cokolwiek z tego się ostało, szczerze?
Ja jestem po prostu jakby złą osobą do zadawania tego pytania. Ja należę do 8%, jak słyszałam, polskiego społeczeństwa, która nie ma telewizora i nie znosi telewizji. Rzeczywiście nie oglądam polskich telenowel, ale nie wiem, czy ja jestem, ale za to byłam miłośnikiem takich seriali jak Ally McBeal, <laughs> czy nie wiem, Dr. House jestem w stanie oglądać. Ja po prostu się nie odnajduję w polskich telenowelach, ale przyjmuję z pokorą do wiadomości, że jestem mniejszością i ja bardzo walczę, żeby nasza mniejszość się powiększała.
Pani nie jest moim targetem, jak to się mówi. Tak.
Ja rozumiem
<laughs> Cały program mojego muzeum jest po to, żeby ta mniejszość się powiększała, żeby w Polsce mogły też być inne telenowele.
te.
Ja nie jestem w stanie oglądać Rancza <laughs> czy Na dobre i na złe.
Powiem pani szczerze, że nie jest to związane z poziomem uczestnictwa społeczeństwa w kulturze, tylko z zasięgiem naszych stacji telewizyjnych i kosztami. Naprawdę, proszę mi wierzyć.
Ja szczerze mówiąc trochę rozumiem tę neobikiniarską ucieczkę od pewnego typu lokalnej kultury masowej, ale to też jest jakaś odpowiedź, jeśli pani toleruje to pomieszanie, jeśli to nie jest odrzucenie ideologiczne, czy odrzucanie estetyczne, czy odrzucanie klasycznie elitarne, tylko nie jest pani w stanie.
Ale to jest tak, w innym wydaniu. Mhm. Nie jestem w stanie, to jest, nie daję rady.
No i do pana redaktora moje pytanie w zasadzie nawiązujące, choć znowu nieco przeniesione.
<laughs>
Mamy odpowiednik takiego procesu w literaturze współczesnej światowej. Mamy moich ulubionych pisarzy, którzy niekoniecznie są ulubionymi pisarzami zeszytów literackich, choć zeszyty literackie też potrafią ich docenić. Mamy otóż linię Ellisa, Littella, Houellebecqa, Pielewina, Sorokina, którzy ewidentnie postawili na pomieszanie tego wszystkiego, na skąpanie się w tym, co najniższe. No jeżeli w wysokiej powieści rosyjskiej naprawdę z ambicjami pojawia się scena z Prawdziwych kłamstw, gdzie bohater na skrzydle Harriera ze Schwarzeneggerem tam się obściskuje, bo to są jeszcze rzeczy o podtekście homoseksualnym, to widzi pan, że jest to rzeczywiście taka przejażdżka literatury wysokiej z diabłem. Pytanie, co ten Faust zyskuje, co traci, pana zdaniem?
Znaczy, zanim odpowiem na pana bardzo skomplikowane pytanie, to chcę powiedzieć, że pani Ilona ma rację i właściwie wszystko, co tu można powiedzieć, chyba zostało powiedziane.
Schwarzenegger na skrzydle samolotu.
To znaczy, telewizja ma swoje prawa i pewnie też swoje gatunki. Nie bardzo rozumiem, dlaczego mamy zestawiać XIX-wieczną powieść ze współczesną telewizją. Jeżeli byśmy rozmawiali o współczesnej powieści i współczesnej telewizji, to ja wtedy to już lepiej rozumiem i wtedy mogę powiedzieć tylko tyle, że brak tej literatury wysokiej w telewizji no bierze się z tego, co też już zostało powiedziane, że ta literatura wysoka opuściła czytelnika. Znaczy oni przestali opowiadać historię. To jest podstawowa sprawa, to co zostało opowiedziane. Znaczy dobrze opowiedziana historia i oczywiście można to robić na wiele sposobów. Ale dajmy na to, gdyby dzisiaj żyły takie pisarki jak Karen Blixen, to myślę, że nie byłoby dużego problemu, bo ona fantastycznie opowiadała historię i niezależnie od tego, czy ktoś poza Karen Blixen czyta inne wybitne dzieła literatury światowej, no to dla niej też znajduje miejsce w swojej bibliotece. Niezależnie od tego, jak jest wyrafinowanym umysłem. I ja te telenowele rozumiem. Warto też przytoczyć, to nie są prywatne jakby takie fakty, ale już zapisane w książkach, że dajmy na to Czesław Miłosz rozpoczynał swój dzień od oglądania telenoweli.
Złotopolskich najbardziej.
Tak, i ja to rozumiem, ponieważ on chciał zobaczyć, nie mógł już prawdopodobnie jeździć tyle, ile by chciał, spotykać się z ludźmi, chciał zobaczyć, jaki ten kraj jest.
Widzi pani, jest sposób 60 lat emigracji i zacznie pani, wróci pani do
Ja nie, ale moje podejście <laughs> jest jak
Tak, ale...
telenowel.
nieideologiczne.
Ale nie ma obowiązku, naprawdę niech pan nie wmawia pani, że jest
Ja nie mam pretensji, ja nie mam...
Ale
Nie.
obowiązek oglądania seriali.
Proszę bardzo. Nie ma. I rzeczywiście jest też tak, że te seriale no, mogłyby być inne, ciekawsze, kręcone w cudowniejszych miejscach, prawda, bardziej
Może ja do tego wrócę albo dojrzeję, kto wie. One chwilowo nie są o mnie po prostu, to jest bardzo proste.
jest takich wyjątków nas wiele.
pociągające, ale tak, ale ja bym się zastanawiał raczej nad tym, czy we współczesnej telewizji jest miejsce na to, co kiedyś było siłą tej telewizji. Bo ja pamiętam, że w momencie, kiedy pierwszy raz rodzice włączyli telewizor u mnie w domu, to oglądaliśmy, no może już nie sagę rodu Forsythów, ale sagę rodu Palliserów.
I jednak to były wielkie filmy, wspaniale zrobione, tak, albo Ja Klaudiusz.
Albo Ja Klaudiusz na przykład, ze świetnym dubbingiem.
Przyswojenie telewizyjne dość klasycznej formy literackiej.
Tak, oczywiście, no ale teraz
Klasycznej, raczej
Ale
już
wysokiej, choć też
generalnie do filmu się nadaje klasyczna rzecz. No proszę się zastanowić, co się adaptuje na potrzeby filmu z literatury współczesnej.
tak, i
No, rzeczy, które mają kręgosłup fabularny wyraźny. Inaczej ten film też będzie nieoglądany.
poza American Psycho może ten kręgosłup.
ma pani... Tak, ale nie, ale ma pani rację, no, nawet jeżeli ktoś nie czuje telewizji tak jak ja, no, musi przyjąć pewne ograniczenia czy pewną specyfikę tego akurat gatunku.
Kręgosłup ma złamany.
Nie jest też przypadkiem, że na przykład BBC realizuje, już przechodząc do takich powieści, które się pojawiają na początku XX wieku, realizuje fantastyczny film według znowu Brideshead Evelyna Waugh z cudownymi aktorami.
Ale był serial z tego.
Tak, no właśnie to był serial, tak, a zrobili film, tak.
Najpierw był serial, a teraz był film, prócz tego.
Ja mówię o tym serialu. I to jest miejsce, kiedy pojawiają się wielcy aktorzy. Tu oczywiście można było, tacy jak akurat w tym filmie, tam jest Gielgud, jest Olivier i ci, którzy dopiero wtedy zaczynają, jak Jeremy Irons. I nikt się jakby nie wstydzi tej obecności w takim fantastycznym serialu, który jest oglądany do dzisiaj, powtarzany, jest na płytach i tak dalej. Więc czy nie potrafię sobie odpowiedzieć na to pytanie, bo nie jestem człowiekiem telewizji, czy w dzisiejszej telewizji jest miejsce na tego typu programy? Czy ktoś by to wytrzymał? Co się z nami stało? A może się nic nie stało, może tamten świat był nieprawdziwy, że wtedy ludzie siedzieli i oglądali sagę rodu Palliserów. Przecież odległość między takim człowiekiem, widzem tamtego serialu, a rzeczywistością sagi rodu Palliserów była większa niż jest, można sobie byłoby wyobrazić dzisiaj. Więc co się w nas takiego stało? Na pewno jest też ta ucieczka literatury od opowiadania historii, to znaczy, że każdy kombinuje, nawet ci najznakomitsi opowiadacze historii, no, starają się od tego uciekać, ponieważ uważają, że to w jakimś sensie obniża loty tego, co oni tworzą. Znaczy, jeżeli oni bardziej to skomplikują, to będą przez to ciekawsi, prawda? To coś zyskają, a właściwie niczego nie stracą. Tak mi się zdaje, więc ja troszkę się czuję tutaj w takiej złej pozycji, na złym stanowisku. No właściwie nie mam żadnych zarzutów wobec telewizji, przeciwnie, raczej mam jakieś myśli nie najlepsze o tej współczesnej prozie. No też jest tak, to trzeba sobie powiedzieć, że my nie słyniemy, my, to znaczy literatura polska, z jakiegoś nadmiaru fantastycznych powieści. Już niezależnie od tego, czy się one nadają do adaptacji filmowej, czy mogą być impulsem do tworzenia jakichś opowieści, no po prostu ich nie ma.
Więc może dzięki temu, że pani potrafi opowiadać historię współczesnego Polaka w telewizji na swój sposób, no jednak my coś zyskujemy i właściwie powinniśmy być wyłącznie pani wdzięczni za obecność i za to, że pani to robi. Wdzięczni, tak.
Właściwie wszyscy się zgodziliśmy, że nie jest to problem medium, że telenowela jest wręcz stworzona do przekładania na nowy język klasycznie napisanej literatury. Chciałem podziękować wszystkim Państwu za rozmowę.
Dziękuję.
Do widzenia.